Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jaki przebieg zrobi opona Uniroyal Rainsport 5 i ile kosztuje Cię każdy kilometr jazdy na tej oponie, obejrzyj ten materiał do końca. Zaraz po zamontowaniu zmierzyliśmy, ile opona ma milimetrów bieżnika. Wyszło nam 8,36 mm oraz sprawdziliśmy od razu, jakie autko ma przebieg, czyli 226 624. Był to 6 czerwiec tego roku. 6 września ten sam klient, a zarazem nasz serdeczny kolega, którego mocno pozdrawiamy, podjechał na ponowny pomiar i tak jak Państwo widzieliście, opona równo starta, to znaczy, że geometria jest elegancko ustawiona, 7,36 mm z każdej strony. Można powiedzieć, że idealnie. W tym czasie zrobił 232 353 km. Więc przejdźmy do obliczeń i sprawdźmy, ile na oponie Uniroyal 255 35 20 możemy zrobić kilometrów, wyjmując z naszych danych średnią. Nie będzie to takie trudne, bo akurat pomiar początkowy z drugim pomiarem różni się dokładnie 1 mm, co nam troszkę ułatwia zadanie. Więc tak, 232 353 km. Przy tym przebiegu opona miała przepraszam, 7,36 mm. 226 024 to był przebieg, gdy je montowaliśmy i było 8,36. To daje nam 1 mm. 232 353 minus 226 024 to daje nam 6329 i to jest różnica w kilometrach, ile zrobiliśmy na 1 mm opony. Żeby sobie troszkę ułatwić zadanie, przeliczymy sobie na 1 dziesiątą mm, czyli na 1 dziesiąty mm możemy zrobić 63,29 km. Jedziemy dalej. Wysokość początkowa, czyli 8,36 minus 1,6 to mamy TWI, czyli do tego momentu możemy eksploatować oponę. To się równa 676 mm. To sobie też zrobimy na setne milimetry, czyli 676 mm, 676 mm to się równa 676 setek setnych, więc 676 razy 63,29 km to daje nam 42 784 km. Tyle możemy zrobić na oponach Uniroyal, wyjmując oczywiście średnią. Następnie obliczymy sobie, ile nas kosztuje jazda na tych oponkach, a dokładnie kilometr jazdy.
A żeby to uczynić, wejmiemy sobie średnią cenę tych opon z czterech miejsc w internecie. Średnią cenę wyciągamy z cen, które oferuje nam Oponeo, Ceneo, Allegro oraz naszego sklepu oponafelka.pl. Oczywiście sumujemy wszystkie ceny i dzielimy przez 4, co daje nam wynik 639 zł i 94 zł za sztukę.
Średnią kosztu opony, czyli to jest 639 zł 94 grosze i to dzielimy przez liczbę kilometrów 4, co daje nam 0,049, w przybliżeniu 0,015 grosza. Kosztuje nas 1 kilometr razy 4 opony. Razy 4 opony wychodzi nam 0,066 groszy. I zobaczmy, ile wychodzi na 100 km, 6 zł. Czyli 100 km kosztuje nas 6 zł na tej oponie. No powiem szczerze, myślałem, że trochę taniej. Jaką następną oponę mamy sprawdzić, przeliczyć? Daj znać koniecznie w komentarzu.
Dodam, że opona była testowana na Audi A6 C7 2.0 diesel, 177 koni. W lepszym stanie technicznym niż samochody, które wyjeżdżają prosto z salonu.